Now, I'm gonna speak about the six characteristics of God's, uh, of a good father.
Teraz będę mówił o takich trze- sześciu cechach charakteru kochającego ojca.
The first characteristic is faithfulness.
Pierwsza cecha to, to jest wierność.
A good father always makes sure the needs of his family are met before he meets his own needs.
I dobry ojciec na początku zaspokaja potrzeby swojej rodziny, a potem dopiero swoje.
He's always faithful to protect his wife and children from any outside influence.
Więc zawsze jest gotowy do tego, żeby chronić swoją żonę i dzieci z wpływów, od wpływów zewnętrznych.
He doesn't control his family, he protects his family.
On nie y, kontroluje swojej rodziny, on chroni tę rodzinę.
The second thing is affection.
Y, druga rzecz to, to jest uczucie.
In, the, in today, in the world today, it's not masculine to show affection,
W dzisiejszym, dzisiejszym świecie to nie jest zbyt męskie, żeby okazywać uczucia.
especially toward brothers or fathers or sons.
Y, szczególnie wobec braci, czy synów, czy ojców.
But real, real, uh, security comes when uh, there's a demonstrated affection in the family.
A prawdziwe poczucie bezpieczeństwa pojawia się, pojawia się wtedy, kiedy miłość jest okazywana w sposób taki jawny.
All children long for the affections of their father.
Wszystkie dzieci tęsknią za tym, żeby ojcowie okazywali im uczucia.
And this longing fulfills, uh, it takes, takes away all the problems that would come up in life.
I właśnie tego typu gesty, one zabierają wszelkie problemy, które potem się mogą pojawić w życiu dzieci.
My personal background is I'm an American, but I'm Irish descent American.
Moje osobiste pochodzenie jest takie, że jestem w sumie niby Amerykaninem, ale Amerykaninem pochodzenia irlandzkiego.
And the, the people I grew up with, we don't show a lot of, of warmth affection. It just wasn't natural.
W naszym środowisku było tak, że no nie było zwyczaju, żeby okazywać serdeczności czy ciepła.
But when I was in community, I had a friend of mine, an Italian friend.
I ja kiedy byłem w mojej wspólnocie, miałem takiego przyjaciela, on był Włochem.
He was a big construction worker.
To był taki wielki chłop, pracował na budowie.
And he had, he had two sons and a daughter.
I on miał dwóch synów i córkę.
And they were teenagers.
I oni byli nastolatkami.
And he would always go up to them and grab them and hug them and kiss them on their faces.
I on po prostu tak wziął, dopadał ich, ściskał i całował po policzku, po twarzy.
As an Irishman, I'd go, ooh.
Nie, jako Irlandczyk się, e, dzięki, sorry, za dużo.
You know, that's too much. But I was jealous of him
Ale, ale zazdrościłem mu.
because he could do something I wish I could do.
Bo on potrafił robić coś, o czym ja marzyłem, żebym mógł zrobić.
And his children were very, very secure children.
A jego dzieci miały naprawdę duże poczucie bezpieczeństwa.
He wasn't ashamed to be affectionate. That's just the way he grew up.
I on się nie wstydził tego, żeby okazywać uczucia, no bo on się tak wychował.
Both sons and daughters need to experience this certain amount of affection between fathers and mothers.
I dzieci potrzebują tego, żeby doświadczyć pewnej minimalnej ilości uczuć od rodziców.
Showing physical affection in the home is very, very important.
Okazywać fizycznie swoje uczucia w domu jest bardzo ważne.
Even if you're Irish, you still have to do it.
Nawet jak jesteś Irlandczykiem, musisz to robić.
The third thing is trust.
Trzecia rzecz to zaufanie.
And the way we teach trust in our children is very simple.
I sposób, w jaki uczymy dzieci zaufania, to jest bardzo prosta sprawa.
We trust them.
My ufamy im.
When one of the children come in late, when they're teenagers, they come in late at night.
Kiedy dziecko przychodzi późno w nocy jako nastolatek,
You don't have to ask them a thousand questions.
to nie trzeba pytać stu pytań.
Just ask, why, why were you late?
Zapytaj, czemu jesteś, czemu się spóźniłeś?
And then you believe them when they tell you.
I jak ci coś powiedzą, to wierzysz.
Even if you know they're lying, you still believe them.
Nawet jak wie, wiesz, że kłamią, to wierzysz.
Because you gotta trust them.
Bo musisz im wierzyć.
If you don't trust them, they'll always lie to you.
Jak nie będziesz im wierzył, cały czas będą kłamać.
The way you can make a liar out of your children is always check on them and check on them and check on them.
Najprostszy sposób, żeby z dziecka zrobić kłamczucha, to jest sprawdzać i sprawdzać i sprawdzać.
After a while, even the littlest children will start lying to you so that you won't get in trouble.
I po jakimś czasie to po prostu nawet najmniejsze dziecko będzie kłamczuchem, bo to wprowadza w kłopoty.
It's good to check on your children to make sure they're safe.
Dobrze jest weryfikować pewne rzeczy, żeby mieć pewność, że one są bezpieczne.
But, but don't check on them all the time to see whether they're lying or not.
Ale nie, nie, nie prowadź bez przerwy weryfikacji, czy kłamią, czy nie.
So you don't want to break their trust with them.
Tak, żeby nie, nie złamać tej relacji zaufania, jaka jest między wami.
Children who trust their parents learn to trust in God too.
Bo dzieci, które nauczą się ufać rodzicom, one także zaczynają ufać Bogu.
It's really hard to do it if you're a good parent to just stand back and let the children grow on their own.
I to naprawdę jest trudne, ale jednocześnie dobre, żeby być takim rodzicem, który stoi z boku i pozwala, żeby dzieci rosły same.
When you have a small family of only maybe three children or so,
Jak masz małą rodzinę, tam nie wiem, góra trójka dzieci,
it's easy to check on all the children all the time.
to bardzo łatwo jest wypytać dzieciaki o wszystko.
So if you want to find out how a family works with trust, go find a family of nine or ten children.
Więc jak chcesz sprawdzić, jak wygląda relacja zaufania między rodzicami a dziećmi, to poszukaj sobie rodziny jakieś takie dziesięć dziewięć dzieci przynajmniej.
They have to trust. They can't check them all.
Oni muszą ufać, bo nie, nie są w stanie sprawdzić wszystkich.
And you'll find those children grow up much more secure than in a small family.
I zdziwisz się, że stwierdzisz, że takie dzieci wzrastają z dużo większym poczuciem bezpieczeństwa.
And they don't have to be lying all the time.
I nie muszą kłamać cały czas.
The next point is be honorable.
Yy, honorable to jest
Be honorable. Honor. Honor and respect.
tym, który czci, tak? Okazuj szacunek, krótko mówiąc. Okazuj szacunek.
Okay. Honorable. A true father is honorable in all that he does.
Yy, więc yy, prawdziwy ojciec yy, okazuje szacunek we wszystkim, co robi.
He does what is right even when it costs him something.
I on robi to, co jest słuszne, nawet jak to go kosztuje.
Because your children are always watching you. You need to be always honest.
Yy, bo twoje dzieci zawsze ciebie widzą, więc musisz być szczery.
Fathers have an awesome responsibility.
Ojcowie mają taką niesamowitą odpowiedzialność.
That re- responsibility leaves their, their, that their children are always watching them as an example of the Heavenly Father.
I yy, ta odpowiedzialność polega na tym, że dzieci wpatrują się w nich jako przykład Ojca Niebieskiego.
So if we act in integrity and honor all the time, they will be able to follow God the Father in heaven.
Więc kiedy nie będziemy się kierować yy, prawością i uczciwością, to nasze dzieci nie będą w stanie iść za Bogiem.
Energy is another word for number five.
Yy, punkt piąty.
Energy.
Energia.
So you, you can't afford to be a lazy or slothful person.
Yy, nie możesz sobie pozwolić na to, żeby być leniwym czy takim powolnym, powolną osobą.
You have to be the father even when you don't want to be one.
Yy, musisz być ojcem, nawet jak nie chce ci się być ojcem.
When it's not fun and games, when it's not a difficult time, you're still the father.
Yy, nawet kiedy ci nie idzie, nie podoba ci się, wciąż jesteś ojcem.
I said this yesterday. A man goes out to work all day, he comes home to work all night with his children.
Tak jak powiedziałem wczoraj, mężczyzna idzie pracować cały dzień i wraca, żeby całą noc też pracować.
And you don't watch television until your children are well in bed.
I nie ma tak, że oglądasz telewizję, dopóki dzieci nie położą się spać.
You're always working to build your children up.
Zawsze pracujesz nad tym, aby twoje dzieci wzrastały.
And the last point is reward.
I ostatni punkt to jest nagroda.
A good father is rewarded in this life as well as in the next.
Dobry ojciec jest nagradzany zarówno w tym życiu, jak i w przyszłym.
The awards that your children receive in school, those are all your rewards too.
Nagrody, które wasze dzieci otrzymują w szkole, to są także wasze nagrody.
The life they lead when they leave home is a reward that you get.
Życie, jakim one żyją potem jako już dorosłe osoby, to jest nagroda, którą wy otrzymujecie.
And when you become a grandfather, you can spoil their children.
A jak będziecie dziadkami, to wtedy już możecie te dzieciaki rozpuszczać, w sensie wnuków.
And, and it's, it's well worth raising children just to have the opportunity to be a grandfather.
I naprawdę opłaca się, <laughs> opłaca się wychować dzieci po to, żeby potem zostać dziadkiem.
Because it's really great to spoil the kids and let them go home.
Bo super sprawą jest rozpuścić dzieciaki i potem odesłać do domu.
It's really good fun.
Naprawdę to jest przyjemność nie z tej ziemi.
Yeah, when I live, I live in the same property with one of my youngest son has a house and we're attached to it. We have a house attached.
U mnie to jest tak, że ja mieszkam na tej samej, oj, na tej samej posiadłości z jednym z moich y, synów, czyli mamy, no, mamy domy jeden obok drugiego.
When we first moved in seventeen years ago, his children were all small children.
Kiedy się tam wprowadziliśmy siedemnaście lat temu, to jego dzieciaki były malutkie.
And they would come over to our house
I one przychodziły do nas do domu z samego rana
early in the morning and say, Grampy, can I have a piece of cake?
i mówiły, dziadziu, czy mogę kawałek ciasta?
And I say, of course you can have a piece of cake. Come on, have a piece of cake.
Mówię, oczywiście, no chodź.
Now, when they were my children, they wouldn't get any, no cake at all.
Gdyby to były moje dzieci, no za, za Chiny by nie dostały nic.
But yeah, they are a beautiful little child. Come, have, have some cake with Grampy.
Ale są takie malutkie, to no chodź, zjedz, zjedz kawałek ciasta z dziadziem.
When they were little, little girls, I used to, they used to say, Grampy, get down on the floor.
Małe dziewczynki to mówiły, dziadziu, weź tutaj ten, klęknij jak konik na...
Crawl on the floor.
I, i, i tak chodź na czterech po, po podłodze.
And they'd jump on my back.
One wskakiwały mi na plecy.
I had more hair then. They would grab my hair.
Wtedy miałem więcej włosów, więc łapały mnie za włosy.
And they would ride around on, on my back.
I one i, i ujeżdżały mnie.
Now, no one, no one could make me crawl on the floor
Nikt nie był w stanie spowodować, żebym ja szedł na, po czterech na, po, na podłodze.
except the three-year-old grandchild.
Z wyjątkiem trzyletniej wnuczki.
Because what we won't do for any other reason, we'll do for love.
Bo to, czego nie zrobimy dla jakiegokolwiek powodu, to zrobimy dla miłości.
When you love, everything works out.
Bo wtedy, kiedy kochamy, wszystko inne działa.
God loves us.
Bo Bóg nas kocha.
And he wants everything to work out for us.
I On chce, żeby wszystko u nas na, na dobre wyszło.
And he wants to treat us like a grandfather.
I On chce nas traktować jak dziadek.
He spoils us.
On chce nas rozpuścić, bo Ciebie kocha.
He loves you. Yachi Why don't you stand?
Powstańcie.
In the end, we want to hear from God
Na koniec końców chcemy słyszeć od Boga
one really important sentence.
Jedno ważne zdanie.
Well done, good and faithful servant. Enter into my rest.
Dobra robota, sługo dobry i wierny, wejdź do odpoczynku Twojego Pana.
So, Father, that's the, that's the sentence we would love to hear from you.
Więc Ojcze, to jest to zdanie, które chcemy od Ciebie usłyszeć.
Put it in our hearts to be diligent workers for the kingdom of God,
Więc włóż to w nasze serca, by być oddanymi pracownikami dla Twojego Królestwa.
to be the very best men that we can possibly be.
Żeby być najlepszymi mężczyznami, jakimi tylko możemy być.
Lord, we thank you for forgiving us for our sins
Dziękujemy Ci za to, że odpuściłeś nam nasze grzechy
and giving us the grace to start again.
i dałeś nam tą łaskę, aby zacząć od nowa.
Teach us to be holy men of God.
Naucz nas tego, aby być świętymi męż- mężami Bożymi.
We ask that in Jesus' name.
Prosimy o to w imię Jezusa.
Amen.
Amen.